Powiedziano nam, że jesteśmy tam zesłani, będziemy tam mieszkać na zawsze, ale musimy sami zadbać o swój los. Wobec tego na to, żeby żyć, trzeba pracować. I do pracy poszły dwie moje starsze siostry. Ta 15-letnia, ta w harcerskim mundurku i kolejna rzędu 13-letnia. I to była straszna sprawa, bo zatrudnili te dziewczynki, takie prosto z pokoju dziecinnego, do pracy przy uprawach ziemi i konkretne ich zadanie polegało na tym, że one stały na bronie, która za traktorem ciągniona, ogromna brona, szeroka z całym szeregiem tych zębów, uprawiała te pola. Ponieważ oni zawsze wszystko robią w nocy, więc to bronowanie odbywało się w nocy, nie wiadomo dlaczego. Widać im brakowało czasu, nie wiem, bo to ogromne przestrzenie uprawy. I one biedne stały na tych kiwających się bronach z patykami w rękach. Każda miała patyk i tym patykiem musiała oczyszczać zęby brony, do których przyczepiały się trawy i hamowały ten cały proceder. I one, kiwając się na tym, w nocy po ciemku pilnowały tych bron. Praca straszna. Na szczęście żadna z nich nie wpadła ani pod ten traktor. Traktory tam były ogromne, notabene amerykańskie. Na gąsienicach. Olbrzymie, straszne potwory psujące się co 5 minut. Bo to było wszystko zdezelowane, przez całą zimę stały pod gołym niebem. A że wszystko się może przydać, więc wykręcano z nich, co się tylko dało wykręcić. Jak przychodził sezon do prac polowych, to okazało się, że to wszystko jest rozchwiane. Tam uprawiano właśnie zboże i to przede wszystkim niemal wyłącznie pszenicę, jarą pszenicę, czyli siano na wiosnę, bo ozimych nie siano, bo tam były za duże mrozy. Ale to nieważne, pszenica rosła wspaniała, ale nie zawsze zdążyła dojrzeć, bo bardzo krótkie lato. I te żniwa się odbywały wtedy, kiedy jeszcze nie całkiem dojrzałe były te kłosy, wspaniałe, grube kłosy. I wobec tego to ziarno z punktu już było marnowane, a potem leżało na takich Ubita ziemia na takich wielkich placach, w stertach zwożono to ziarno, takie zsypywano na takich duże, to nawet nie były pryzmy, tylko zawsze to było trójkątne. Nie wiem dlaczego. I zaczynał się proces zaparzania się tego ziarna. Było gorąco w środku, w tym dużym stosie ziarna. Wobec tego praca polegała na tym, żeby szuflować to ziarno. Ciężka bardzo praca i to między innymi mamusia to robiła. Jednym słowem, moje siostry obydwie poszły do tej pracy, ciężkiej bardzo. Wynagrodzenie miało być według jakichś tam obliczeń, miały dostawać pieniądze za to. Ale ciągle te obrachunki jakoś się myliły i te wynagrodzenia właściwie prawie że nie istniały, a jeżeli już, to minimalne. To samo dotyczyło tamtejszych mieszkańców, tych samych sowchoźników, którzy tam pracowali. A oni się organizowali tak, że po prostu podkradali to ziarno. Myśmy tego nie wiedzieli. Wydawało się, że kradzież to jest sprawa zupełnie nie do przyjęcia, zwłaszcza dla mojej mamy, niesłychanie osoby prawej i religijnej. A tu raptem taka sprawa. Okazuje się, że bez tego byśmy wszyscy umarli. I tamtejsi ludzie, i my też. Więc przy każdych tego rodzaju pracach, czy to przy siewie, kiedy już było ziarno w zasięgu ręki, czy to przy żniwach, czy później, przy jego tam obsłudze, każda z tych kobiet, która tam pracowała, zgarniała trochę ziarna za tak zwaną pazuchę, zawiązane sznurkiem te jakieś bluzy i trochę tego ziarna przynosiło, ale to było pod karą więzienia, gdyby to zostało ujawnione przez tamtejszych dozorców. A nie było innego wyjścia. Niemniej długo trwało, nim myśmy się zorientowali. I w końcu przyszła taka <laughs> kobieta z naszych stron. Widocznie to było większe trochę gospodarstwo i dlatego ich wywieźli, bo wywożono według takiego dość tajemniczego klucza. I przyszła do mamusi i powiedziała: proszę pani, myśmy w pani majątku też trochę różnych rzeczy zabierali. Niech się pani nie boi, bo to tak trzeba. No i moje siostry przynosiły po garści ziarna z każdej takiej wyprawy.
A potem to zboże, no coś trzeba było z nim zrobić. Wobec tego po tej wsi krążyły żarna, było ich tylko kilka. Żarna były szczególnej konstrukcji, bo to były grube kawałki pnia drewna, okrągłe, ścięte takie plaster drewna, dwa. A powierzchnie stykające się były uzbrojone wbitymi kawałkami żeliwa, bo tam nie było kamieni. Wobec tego nie mogły być żarna kamienne, bo nie było kamieni. Wobec tego to były takie drewniane klocki, też z trudem pewnie zdobyte, bo z kolei tam nie było również i drzew. To był goły step. I to żeliwo wbite w drewno dawało to powierzchnię ścierną, w środku kołek, to było w środku, oczywiście te place, te drewniane klocki były z dziurą w środku i rączka do kręcenia tym. One się obracały, te dwie płaszczyzny nabite tym żeliwem i rozdrabniały to ziarno. To nigdy nie była mąka, tylko takie krupy. I mamusia nocami to myła i myła i myła, bardzo ciężko. I trzeba było zaraz oddać to do następnej chaty. Od początku nie mieliśmy co jeść, wobec tego to wszystko był handel zamienny i za te jakieś bluzeczki, czy koszule, czy bielizny jakieś nieduże ilości pożywienia się dostawało. Tam głodna byłam stale, przez całe 6 lat. Bo to nasze pożywienie było na granicy potrzeby, tak? Troszkę tylko. Zawsze byłam głodna. Zawsze byłam głodna. Pamiętam taką scenę, którą kiedyś już opowiadałam, że wyszłam przed tą naszą chatę. Aha, i jeszcze jedno. One były ustawione, te domy, równolegle do siebie, w pewnej odległości. Każdy miał kawałek ziemi, można było zrobić ogród. I nim zaczęła się wojna rosyjsko-niemiecka, była możliwość korespondencji z naszymi stronami. Ponieważ należały do Związku Sowieckiego te nasze ziemie, prawda? Więc właściwie byliśmy w jednym państwie wszyscy razem. I to pisanie było dosyć trudne. Mamusia pisała do Wilna, do jakichś znajomych osób i jakaś korespondencja się nawiązała. A przede wszystkim pisała do tej naszej niani, do Mani naszej kochanej, która była analfabetką. Bo tam bardzo dużo było analfabetów. I Manieczka, ona się nazywa Mania. Więc Manieczka nasza kochana robiła taką rzecz, że chodziła po swoich sąsiadach swojej wsi i prosiła o jakieś rzeczy do jedzenia, jakąś słoninę, kaszę, coś tam. Robiła z tego paczkę, potem musiała iść do kogoś, kto umiał pisać, żeby to zaadresował. Potem musiała iść na pocztę do miasteczka odległego ileś kilometrów. Ktoś dla Mani pisał listy.
Co z wielkim utrudzeniem taka była niesłychanie wierna. No i przychodziły te paczki Mani, ku wielkiej naszej radości. Malutko tego było, ale troszkę to było pomocą. Natomiast inne rodziny, które miały krewnych tam, dostawały dość dużą pomoc, ale to się urwało w tym 1941 roku, kiedy się zrobiła wojna sowiecko-niemiecka, to się przycięło. A zaczęłam opowiadać o tym takim małym incydencie, który mi został w pamięci. Wyszłam z tej naszej chaty i raptem zobaczyłam taką pieska z sąsiedztwa, taka suczka, nazywała się Roza. I ta Roza biedna gdzieś znalazła taki kawałeczek skórki chleba i miała to w pysku. W tym momencie musiała to gdzieś złapać. Ja byłam też głodna. A byłam blisko i ja złapałam drugi koniec tej skórki i tak ciągnęłyśmy. W końcu to pękło na pół, ona miała trochę i ja miałam trochę. Więc tak dalece byłam głodna, ciągle był głód. I nim się przerwała ta korespondencja, to właśnie Mania przysyłała mamusi różne nasiona. I nasza część tego domu była z tej strony, od zachodu, dobrze to pamiętam. I zrobił się taki ogród otoczony płotem z takiej wikliny wyplatanej, to też własnoręcznie wszystko się robiło. I łopatami mamusia i moje siostry, jeżeli były w domu, kopały tę ziemię, bardzo trudną do uprawienia, bo właśnie to był ten step trawiasty. Ale po przekopaniu, po wielkim trudzie tego przekopania zrobiła się fantastyczna czarna ziemia, w której wszystko rosło, to było nadzwyczajnie. I te przysyłane nasiona pozwoliły zrobić ogród warzywny. I tam była i fasola, i groszek. Doskonale pamiętam ten groszek, ciągle go skubałyśmy, póki jeszcze <laughs> nim dojrzał nawet. I trochę ziemniaków, i już nie wiem co jeszcze. W każdym razie te jarzyny były niesłychaną podporą i pomocą. Potem można było w pewnym momencie się jakąś kurę mamusia kupiła, w końcu była kwoka, były kurczęta i zrobiła się statko kur, dobudowana była taka sionka tutaj i tam był ten kurnik, więc było trochę jajek, były te jarzyny, więc troszeczkę tego jedzenia było, ale zawsze za mało. Najgorsza była zima, koniec zimy, kiedy już się wszystko kończyło, tego ziarna już nie było, bo je wywożono.